I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. To jest marsz modlitwy o państwo polskie, o naszą ojczyznę. Co miesiąc maszerujemy tutaj każdego dziesiątego dnia miesiąca po mszy w intencji ofiar zbrodni smoleńskiej. I to jest modlitwa o państwo polskie, o naszą ojczyznę, ale także domaganie się i protest przeciwko tem bezkarności tej zbrodni, przeciwko braku działań, elementarnych działań państwa polskiego w rozliczeniu tej zbrodni. Chcemy, chcemy e, prosić rząd polski, bo jeśli nie ta, nie ta władza, jeśli nie ta opcja, to kto, jak nie właśnie ta władza, miałby rozliczyć te zbrodnie? Pokładamy bardzo dużą nadzieję w tym, żeby, i, i wiedząc, że nie ma innej możliwości, że jeśli chcemy mieć suwerenne państwo, to ci ludzie, którzy musieli w jakiś sposób, czy to w polskich służbach, czy to w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, czy to w Ministerstwie Obrony Narodowej, osłaniać tak wielkie przedsięwzięcie, jakim był zamach na życie prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej i dziewięćdziesiąt pięć osób delegacji, osób kluczowych dla suwerenności naszego państwa. Ci ludzie odpowiedzialni za te zbrodnie nie ponieśli żadnej odpowiedzialności. To jest bardzo zły sygnał dla przyszłych pokoleń, ale to jest też bardzo zła wiadomość dla tych, którzy chcą budować suwerenne, niezależne państwo, niezależne od wpływów rosyjskich.
Domagamy się elementarnych działań, działań w rozliczeniu tej zbrodni. Po dwunastu latach od tej zbrodni, ta zbrodnia pozostaje zbrodnią bez kary. Ten marsz jest upomnieniem się żywych o tych zmarłych, tych zabitych i o państwo polskie. Państwo polskie, które jest słabe, jeśli nie jest w stanie rozliczyć zbrodniarzy głowy tego państwa i osób, które to państwo reprezentowały podczas delegacji na terenie Rosji. Jest z nami Adam Słomka, bardzo dziękujemy. My nie poddajemy się i ten marsz jest tego świadectwem. Państwa obecność jest tutaj świadectwem tej świadomości, jak ważne jest to, żeby te działania podjąć. Jak ważne jest to, żeby, żeby bronić naszego państwa, suwerenności naszego państwa. Jak ważne jest to, żeby nie dopuszczać do tego, by przedstawiciele Putina, taki, tacy jak Oleg Deripaska, który jest właścicielem firmy Rasperia, która z kolei jest udziałowcem, jednym z trzech największych właścicieli firmy Strabag, żeby tutaj ten człowiek, ten w zakładach, którego remontowano, e, tak przetrzymywano pół roku Tupolewa, rozerwanego później eksplozjami z prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej na pokładzie, żeby ten właśnie słup Putina, właściciel w dwa tysiące dziesiątym roku zakładów remontowych w Samarze, żeby ten człowiek dzisiaj w Polsce e, zarabiał miliardy. To jest e, nie do pomyślenia. Gdzie są służby polskie? Gdzie jest kontrwywiad? Gdzie jest S K W? Gdzie jest S W W? Gdzie są ludzie, którzy ustawiają przetargi tak, że osoba, która wszystko na to wskazuje, jest unurzana po łokcie we krwi Lecha Kaczyńskiego i naszej państwowej elity, w tej chwili robi bardzo duże interesy w Polsce, budując między innymi budynek polskiej ambasady w Berlinie, budując Baltic Pipe, budując polskie drogi, dworce. To i się bardzo wiąże z tym, co dzieje się dzisiaj na granicach. My wspieramy polski rząd całym sercem właśnie w działaniach suwerennych, w obronie integralności państwa polskiego, w walce W tej wojnie hybrydowej, w, których, w której używane są żywe tarcze, ludzie żywe tarcze, to jest wojna Putina rękami Łukaszenki i za pomocą żywych tarcz wytoczona naszemu państwu. My całkowicie tutaj się solidaryzujemy i wspieramy polski rząd w działaniach suwerennych, w działaniach, które wychodzą naprzeciw tej wojnie hybrydowej i walce o integralność naszego państwa. Ale jednocześnie domagamy się tych działań w, w, na innym polu, też bardzo związanym z suwerennością naszego państwa, z niepodległością. Bez rozliczenia zbrodni smoleńskiej nie można mówić o suwerennym państwie polskim. Bez rozliczenia zbrodni smoleńskiej cały czas ci ludzie, ci, którzy tam zginęli, są świadectwem tego, że w pewnych dziedzinach, w pewnych przestrzeniach, w pewnych sferach te ręce Putina dalej kontrolują nasze państwo. I tego, na to nie można się zgodzić. Nie można się zgodzić, choćby armia agentów próbowała tłumaczyć, że tak lepiej jest zostawić, że to e, będzie lepsze dla zjednoczenia e, naszego narodu, że e, dochodzenie sprawiedliwości i budowanie silnego państwa to jest, e, to jest, e, może być, może się odbić na, na tym, że, że się podzieli Polaków. To są szatańskie pomysły podsuwane przez agentów od czasu, opisywane już zresztą w trylogii Sienkiewicza. My potrzebujemy tych działań, zdecydowanych działań suwerennościowych na rzecz państwa, bezpieczeństwa państwa. Mówimy tutaj o bezpieczeństwie państwa polskiego, mówimy tutaj o bezpieczeństwie każdego Polaka, bo jeśli można bezkarnie zabić prezydenta, to można bezkarnie zabić każ- każdego z nas. Także upominamy się tutaj w tym marszu od lat i nie przestaniemy. I bardzo Państwu dziękuję, że jesteście, bo to jest też świadectwo tej świadomości, jak to jest ważne. My musimy zmobilizować właśnie ten rząd, bo jeśli nie ten rząd, to nie ma nadziei, żeby ktokolwiek inny przeprowadził te działania. To musi się wydarzyć, musi zostać zbadany łańcuch decyzyjny, który doprowadził do zamachu. W każdym innym wypadku pozostawimy uczestników tej zbrodni w W sytuacji, w której oni w każdej, w którym w każdym momencie mogą się zorganizować na, na nowo. Właśnie po to się tego domagamy, żeby tej zbrodni nie można było powtórzyć w przyszłości. Nie mamy takiego przekonania. Nie zostały zrewidowane i sprawdzone służby państwa polskiego. Nie zostały zrewidowane i sprawdzone ministerstwa, kluczowe ministerstwa. Ministerstwo Obrony Narodowej, Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Nie było żadnego procesu poza tym wytoczonym z, z ramienia rodzin, w którym został skazany Tomasz Arabski zaocznie. Przy czym sędzia, który wydał wyrok e, w zawieszeniu, został, napisał, ten, napisał uzasadnienie wyroku w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, czyli w tym roku w styczniu, już nie żył. To są też pytania, które trzeba zadawać. To są informacje, które zatrważają. To są informacje nie sprzed dziesięciu lat, tylko z teraz, z tego roku. I my domagamy się skutecznych działań państwa polskiego, nie markowanych, ale skutecznych działań na rzecz bezpieczeństwa państwa.
Na naszych oczach widać dzisiaj, jak ten testament prezydenta profesora Lecha Kaczyńskiego o tym, że dzisiaj Gruzja, jutro Ukraina, państwa bałtyckie, a później Polska, jak to się na naszych oczach realizuje. Jak wszystkie te kraje między morzem, między Rosją a Niemcami są w tej chwili poddawane presji ze strony Rosji, K G B i Putina. I musimy wzmocnić nasze państwo, musimy bronić jego niepodległości, bo właśnie przychodzi okres wielkiej próby. Ja miałem okazję współpracować z wieloma, którzy zginęli w tym zamachu smoleńskim. Byłem internowany w roku pamiętnym stanu wojennego z prezydentem Lechem Kaczyńskim, ze Sławomirem Skrzypkiem i brak nam bardzo tej elity państwowej, jakości tych ludzi, którzy zginęli. Widać to dzisiaj bardzo mocno. I ważne jest, żeby dalej naszym własnym przykładem dawać świadectwo wierności Polsce niepodległej, sile państwa i konieczności obrony przed bardzo agresywną polityką terrorystyczną Putina, który Zaczął od zamachu, a w tej chwili terroryzuje Europę, ściągając nachodźców i próbując forsować naszą granicę. Bardzo dziękuję wszystkim za to, że są z nami. Pójdziemy też za chwilę na plac Piłsudskiego.
Tak, chcemy Państwu dać możliwość, będą uroczystości na Placu Piłsudskiego, już za chwileczkę się zaczną, także my będziemy e, szybciej kończyć i też e, się udawać w tamtą stronę. Państwu chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście i e, polecić Wam pamięci naszą ojczyznę i polecić pamięci Smoleńsk, bo e, to się nie, nie chcemy dopuścić do tego, żeby bez tej kary ta zbrodnia rozmyła się w szumie informacyjnym, zmęczeniu, w porzuceniu. To by było bardzo niedobre. Trzeba upominać się nie tylko o pomniki, nie tylko o pamięć, ale o skuteczne działania państwa polskiego, bo inaczej ta zbrodnia się powtórzy. Dziękuję Państwu bardzo za obecność i tak jak ksiądz powiedział też podczas mszy,
Kierujemy się pod pomnik marszałka Piłsudskiego.
kierujemy się pod pomnik marszałka Piłsudskiego. I dziękujemy bardzo wszystkim. Tak, jak się nazywa?
Idziemy.
Niezłomni.
Niezłomni. Idziemy.
Dziękujemy Niezłomnym, dziękujemy Solidarnym dwa tysiące dziesięć, dziękujemy wszystkim Państwu i tutaj w, też w Brukseli, zdaje się, bo, bo była właśnie jest z Bruksela, także i z Włoch, tak? Bardzo dziękujemy.
I jutro będziemy.
Jutro też e, będziemy maszerować razem.
O dwunastej pod rotundą P K O się zbieramy.
O trzynastej. O trzynastej.
Proszę Państwa, przed trzynastą, bo potem będzie tłum. Po dwunastej pod rotundą już się zbieramy.